Twój ulubiony zabieg teraz. Taki wow.
Ja myślę, że w tej chwili to Glass Skin.
No, Glass Skin, oczywiście, że tak, bo y, wszystkie kobiety potrzebują glow. To tak naprawdę jest kwintesencja zadbanej i zdrowej skóry.
Mój ulubiony gadżet się nazywa poprawnie glosymetr, naprawdę księżniczkometr.
Ale księżniczkometr.
Blask można zmierzyć liczbami. Jest tyle, położyliśmy krem albo zrobiliśmy zabieg, na przykład Glass Skin i wychodzi tyle.
Mhm.
W medycynie estetycznej ta nauka jest bardzo, bardzo ważna. Koreańczycy mają fioła na punkcie właśnie tego blasku. Glass Skin to jest metoda wprowadzania substancji, najchętniej w tej chwili kwasu polimlekowego, do skóry, po to, żeby wystymulować na tyle dużo włókien kolagenowych, żeśmy sami wyprodukowali na tyle dużo włókien kolagenowych, że aż skóra dostaje blasku. Przebarwienia to jest numer jeden w Korei. W Polsce pięćdziesiąt procent pacjentek powyżej czterdziestego roku życia ma przebarwienia.
No mamy, mamy.
Ale prawie sto procent ma rozszerzone naczynia krwionośne, bo mają jasność skóry i to wszystko, co się pod spodem rozszerzy, to od razu jest widoczne.
Mhm.
Czyli my bardziej się nastawiamy na leczenie rozszerzonych naczyń krwionośnych, potem przebarwienia, oczywiście drobne zmarszczki, oczywiście chcemy budować lepszą skórę. Także to jest, to jest taka wirtuozeria zbierania szczegółów już potwierdzonych, już działających na potrzeby naszych pacjentów, po to, żeby były zadowolone. Byli zadowoleni, bo faceci to też są nasi pacjenci. Robimy zabieg laserem frakcyjnym, polewamy skórę kwasem polimlekowym i za pomocą sonoforezy wtłaczamy mikrocząsteczki kwasu polimlekowego, które są silnym stymulatorem produkcji kolagenu. Czyli mamy stymulację za pomocą lasera i mamy stymulację za pomocą kwasu polimlekowego.
Mhm.
To jest jedna rzecz. Możemy wstrzykiwać kwas polimlekowy. Można to zrobić, najczęściej zresztą tak się robi, za pomocą mikrokaniuli, czyli takiej cienkiej rureczki, która nie robi nam siniaka.
Nie ma siniaków. To, co jest,
No od razu ładnie wygląda.
to jest kluczowe.
Tak. I do tego wykonujemy zabieg laserem super delikatnym, tulowym, takim, po którym też ledwo co widać, że następnego dnia milion.
Glow. Pielęgnacja domowa, tak? Począwszy od zdrowego trybu życia, czyli no wiadomo, wysypiamy się, pijemy wodę, ćwiczymy, dbamy o siebie, no to pielęgnacja domowa, czyli kremy. Zdrowa, zadbana, błyszcząca skóra. I to jest podstawa.